Cześć, jest dzisiaj z nami Rafał z RafBike'a i zobaczymy, na czym jeździ nasz szef.
Cześć.
Więc powiedz, dlaczego wybrałeś akurat Boone, a nie Checkpointa?
No Boone trochę lżejszy, trochę taka agresywniejsza, szybsza geometria i przede wszystkim dostępny. <laughs> Checkpoint jest niedostępny, a ja jestem niecierpliwy, więc biorę to, co jest.
Dobra, a rower składałeś sam, czy może kupiłeś już go w całości?
Tak, składałem sam, ramę kupiłem osobno, jakby cały frameset. No i w sumie pozytywnie, bo dobrałem sobie chociażby maszt bez offsetu, zawsze przychodzi z offsetem. Mi akurat to nie pasuje, mam długie nogi. No wszystko mam pod siebie, siodełko mam pod siebie, kierownicę, mostek, koła swoje.
Czyli już docelowo tak jak chciałeś, nic już nie będziesz raczej zmieniać.
Nie, już gotowy rower.
Dobra, na jakim osprzęcie może masz ten rower? Bo widzę, że jest to jednorzędowy z przodu blat. Już teraz raczej właśnie większość osób jeździ na jednorzędowym niż dwurzędowym. Ty też się na taki zdecydowałeś, więc może coś powiesz więcej.
Znaczy tak, ja jestem zwolennikiem SRAMa, więc wszystkie rowery mam obecnie na SRAMie i no w przełaju tak naprawdę, czy tam w gravelu, no to SRAM będzie głównie jednorzędowy, 1 na 12. Tu jest akurat Forza XS. Mi też chodzi o to, żeby to było czyste, żeby taki był clean look, jak najmniej kabli, prostota i tyle, tak? Więc też SRAM pod tym kątem jest taki łatwy do obsługi, przyjemny, że mamy tylko jeden przycisk na klamkomanetce, a nie tak jak w Shimano są dwa, więc jak ktoś gdzieś tam, nie wiem, jedzie mocno, ściga się, no to nie musi myśleć, czy jest przycisk pod jednym palcem jeden, pod drugim drugi, tylko po prostu jest jeden odpowiedzialny za jedną czynność i tyle.
Okej, no właśnie widać, że fajnie wszystkie linki są schowane w ramie, więc wygląda to faktycznie estetycznie i nie przeszkadza.
Ten rower nie do końca jest estetyczny, bo to jest 61 rozmiar, więc wygląda jak wielka koza. No niestety, no tak wyszło.
Dobra, i jeszcze powiedz, czy masz zamiar się na nim może ścigać, czy bardziej po prostu treningowo traktujesz go?
Nie, jakoś nie bawi mnie przełaj ze względu na warunki. Taką pluchę zimową jak my mamy, czyli około całą zimę te 2-3 stopnie na plusie, to jakoś tak mnie nie bawi. Chociaż maratony MTB w błocie lubię i dobrze się czuję w trudnych warunkach. Tak jakby ten rower kieruję tylko pod kątem treningu i chcę sobie w przyszłym roku wystartować jakieś ultra gravelowe tematy typu jakieś 200-300 kilometrów spróbować tak.
Okej, czyli jak na razie węższe kółko tylko na lato zostaje. <laughs>
Tak, no teraz jest opona co prawda 40, myślę, że 45 się zmieści, ale cały czas w okolicach tej 40 gdzieś tutaj będzie.
Super. Tyle od nas, mogliście się właśnie dowiedzieć, na jakim fajnym osprzęcie i na jakim super rowerze będzie jeździć i trenować nasz szef, Rafał.
Cześć, na razie.